Cześć i czołem, z tej strony Dawid z kanału mister OffGrid, Darmowa Energia. Pamiętaj, że wszystkie treści przekazywane na moim kanale to nie są wkręty, więc nie bądź śruba, zostaw suba. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować tani za grosze off-grid do małego domu, na pewno na działkę, na sto procent do kampera i do różnych zastosowań off-gridowych. Do zobaczenia za chwileczkę.
I got broads in Atlanta.
Dzisiaj na stół wjeżdża standardowy zestaw. Regulator, przetwornica, akumulator, trochę przewodów i dwa panele. W tym przypadku wziąłem sobie takie pod ręką, które mam. To są dwustuwatowe panele Flex, idealne do kampera, ale możecie też podłączyć panele fotowoltaiczne. To nie robi najmniejszego problemu, tylko musicie zwrócić uwagę na bardzo ważny parametr, jakim jest napięcie wejściowe regulatora bądź też kontrolera M P P T, który zakupiliście. Ich jest bardzo szeroka gama. Należy pamiętać, żeby zwrócić uwagę też na to, że nie wszystkie obsługują akumulatory litowo-żelazowo-fosforanowe, czyli popularne L I F P O cztery. A więc zaczynamy zabawę. Potrzebujemy do tego celu przewody solarne z zarobionymi M C cztery, jakąkolwiek przetwornicę, jaką macie, jak macie, jak nie, to można kupić, to są tanie rzeczy. Akumulator litowo-jonowy, e, przepraszam, litowo-żelazowo-fosforanowy, możecie też Liona użyć, tu nie ma, nie ma problemu. Trochę przewodów i zaraz Wam to pokażę, jak to podłączyć z regulatorem, w tym przypadku Li-Time sześćdziesięcioamperowy, więc tutaj to Wam obsłuży naprawdę, y, dobry zestaw akumulatorów. Możecie z sześć, dziesięć takich lutnąć i nie będzie z tym żadnego problemu. Re-, każdy regulator posiada trzy wejścia, to znaczy porty. Part, y, port paneli solarnych, akumulatora z opisaną biegunowością i wyjście do obciążeń. Tylko uwaga, jak macie akumulator dwanaście woltów, to wyjdzie dwanaście, dwadzieścia cztery wyjdzie dwadzieścia cztery. Macie system czterdzieści osiem woltów, a ten regulator taki system obsługuje, to wyjdzie czterdzieści osiem woltów i zaczynamy się do zabawy. Zabieramy. Zaczniemy od podłączenia akumulatora, bo od tego należy zacząć. Przewody solarne odkładam na bok. Trochę tu jest bałagan, ale zaraz będziemy mieli tu porządek. Tu też jakieś przewody solarne, a to do regulatora. I mamy przewody z oczkami i końcówkami do akumulatora. Mianowicie przewód, przewód ujemny akumulatora podłączamy do portu baterii minus.
Oj, leci. A, bo one są poskręcane. Sprytnie. Bateria na minusie. Trochę ten filtr potrwa, ale postaram się Wam to skrócić. Przewód dodatni, dodatni port baterii. Taki system naprawdę pod-, pozwala się obciążyć nawet i czasami, zależnie od zastosowanej przetwornicy i akumulatora oczywiście, jaki ma prąd maksymalny akumulator, do dwóch kilowatów. Także wszystkie elektronarzędzia, telewizory, ładowarki, wszystko Wam będzie śmigać. Przetworniczka na razie na bok i zabieramy się za zabawę. Dodatni przewód przetwornicy łączymy razem równolegle z dodatnim przewodem regulatora. Staram się Wam to zrobić w miarę szybko, żeby Was tu nie trzymać ponad normę. Ok, to byśmy mieli. Na szybko śrubokręcik. Wiadomo, że to trzeba dokręcić odpowiednim momentem. Przewód ujemny przetwornicy tak samo analogicznie z przewodem ujemnym regulatora od strony akumulatora. I w tym przypadku mamy już podłączony akumulator od strony zasilania, czyli ujemne i dodatnie razem do baterii. Na regulatorze już Wam się pojawi tutaj akumulator i napięcie znamionowe akumulatora. Oczywiście nie, nie należy zapominać o konfiguracji i przestawienia tego na akumulator litowy bądź też użytkownika i możecie sobie sami sparametryzować napięcia. Kolejną czynnością będzie podłączenie przewodów solarnych. Jeszcze jedna ważna wzmianka, ze względu na to, że ten regulator pozwala nam wejść maksymalnym napięciem z M P P T, czyli z paneli input voltage sto pięćdziesiąt woltów prądu stałego, więc jeżeli Wasze panele mają napięcie obwodu otwartego trzydzieści osiem woltów, tak jak tutaj, lub więcej, to takie panele możecie podłączyć trzy szeregowo.
Bo w połączeniu szeregowym pamiętajcie, że te napięcia będą się sumować. W połączeniu równoległym wzrośnie Wam prąd w obwodzie, a w szeregowym suma napięć. Więc lecimy dalej. Dla połączeń równoległych możecie zastosować tego typu łączniki. Dwa plusy z panela pod jeden złącznik, dwa minusy pod drugi i tymi przewodami dwoma wchodzicie do wejścia regulatora o tutaj opisanego również polaryzacją dodatnią i ujemną. Ja ze względu na to, że regulator nam oferuje wysokie napięcie wejścia, czyli do stu pięćdziesięciu woltów, podłączę to w sposób taki, który będzie bardziej ciekawy, czyli połączenie szeregowe i zaraz Wam pokażę, co uzyskam dzięki temu. Przy połączeniu równoległym dwóch systemów, pan-, dwóch paneli mielibyśmy tutaj nadal trzydzieści osiem woltów, tak jak widzieliście na wskazanej wcześniej tablicy znamionowej. A tutaj napięcie nam się podwoi. Czyli lecimy. Biegun dodatni, może tak Wam zrobię, jednego panela łączymy z biegunem ujemnym drugiego panela. Dla zobrazowania połączenie wykonane. Biegun dodatni regulatora łączymy z biegunem dodatnim pierwszego panela. Biegun ujemny z regulatora z biegunem ujemnym kolejnego panela w stringu szeregowym. Mamy to. Przewody te są niepotrzebne i spójrzmy, co uzyskaliśmy na regulatorze. Regulator zasygnalizował nam już tutaj kontrolką obecność paneli fotowoltaicznych oraz rozpoczął ładowanie baterii. Napięcie na akumulatorze trzynaście przecinek cztery wolta i napięcie z paneli, tak jak Wam mówiłem, się sumuje, czyli w połączeniu dla powtórzenia lekcji, w połączeniu szeregowym zawsze napięcie będzie nam się sumować, a prąd w obwodzie pozostanie na wartości pojedynczego panela. W przypadku tego regulatora, pamiętajcie, i jakiegokolwiek regulatora, nie podłączajcie przetwornicy pod to wejście. Ten regulator oferuje nam tutaj maksymalne obciążenie złącza load prądem o wartości dwudziestu amperów, co widzicie tutaj na dole. Więc jeśli nie chcecie uwalić tego regulatora, a ten akurat nie należy do tanich, bo jest to całkiem dobry, e, regulator, to nie korzystajcie z tego, chyba że w systemie dwunastowoltowym możecie sobie w kamperze podłączyć pod to śmiało oświetlenie. Dlaczego warto to zrobić? Dlatego, że Eee, nie będziecie mieli strat na przetwarzaniu. Jeśli przetwarzacie napięcie z dwunastu woltów przez przetwornicę na dwieście trzydzieści, generujecie straty na przetwarzaniu i taka przetwornica ma swoją autokonsumpcję, więc będzie podżerała Wam energię z magazynu, czyli w tym przypadku z tej baterii. Więc dwunastowoltowe systemy, jeśli pracujecie w dwunastowoltowym, super, możecie podłączyć oświetlenie jak najbardziej pokładowe i przetwornicę na noc można wyłączyć. Z innej rzeczy, jeśli chodzi o parametryzację tego, jeśli chcielibyście użyć sobie dla własnych akumulatorów litowo-jonowych w tym przypadku profilu użytkownika. Macie możliwość wyboru systemu, w jakim to pracuje, automatyczny czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery lub dwanaście woltów. W tym przypadku mamy dwanaście woltów. Potwierdzamy. Napięcie maksymalne ładowania czternaście przecinek cztery wolta. Tu mamy jeszcze boost i float, no te, te obie wartości dla akumulatorów, czy to li-, litowo-żelazowo-fosforanowych, L I F P O cztery, czy N M C Liona ustawiamy zawsze na tym samym warto, na tym samym, na tym samym poziomie. Napięcie znamionowe jeszcze nie przestawione, low voltage, czyli przy dziesięć osiem Wam odetnie akumulator. Alarm, czyli informacja o niskim stanie, włączona, wyłączona. I tak to generalnie wygląda, ale na tym nie skończymy. Prawie wprowadziłbym Was w błąd, bo się okazuje, że nie w jednej aplikacji, a do obsługi regulatora M P P T musicie mieć aplikację LiTime Solar. No i właśnie za chwileczkę się nią zajmiemy. No dalej, dalej ręka gadżeta. Go, go gadżet. Dobra, teraz przejdę momencik, bo rękę potrzebuję. Przechodzimy do zakładki Bluetooth. M P P T, regulator, wybieramy go. Bluetooth nie podłączony. Co tutaj się dzieje? Tą pozycję wybrałem. Mam tryb ciemny włączony w telefonie, więc ciężko tu się rozczytać, ale już nam tutaj się dzieje. Napięcie z paneli, bateria, jaki prąd ładowania, napięcie i moc. I tutaj macie obciążenia na wyjściu load, tym tutaj, ale to nie mamy tego podłączonego. Przestawimy temperaturę A nie, dobra, ona od razu podaje. Przepraszam, ale to jest pierwsze użycie tego urządzenia, więc sam się muszę rozeznać. A nie chciałem się najpierw wykuć na blachę, a potem Wam to przekazać, bo tak samo jak i ja, tak samo i Wy za pierwszym uruchomieniem będziecie się intuicyjnie poruszać po tym urządzeniu. No okej, dzisiaj najniższe napię-, najwyższe napięcie, najniższe napięcie, ilość załadowanej energii, czyli w tym momencie przez taki krótki okres czasu osiemnaście watogodzin. Ile wyładowaliście, czyli w watogodzinach podane to, co wyciągniecie z niego, i maksymalna moc ładowania, która w tej chwili wynosi dwieście trzydzieści cztery waty. I oczywiście nie byłbym, kochani, sobą, gdybym nie przywalił trochę obciążenia. Ze względu na to, że mamy dwadzieścia cztery stopnie, piękną pogodę, jak widzicie w krótkim rękawku, podgrzejemy sobie atmosferę. No i proszę bardzo. Przetworniczka ruszyła. Ta przetwornica akurat ma półtora kilowata. Żeby było śmieszniej, to nawet nie jest czysty sinus. Ale dla grzałki, no może dla silnika robi to różnicę, ale dla grzałki może niekoniecznie. Nie będziemy tego katować. Napięcie na akumulatorze spadło nam do poziomu dwunastu przecinek jeden, dwanaście przecinek dwa wolta. To wyjście tutaj, ten load, możecie też sobie deaktywować, żeby go nie było tutaj. Moment, tym przyciskiem. O, teraz chwila. Możecie deaktywować to i to wyjście load za chwilę przestanie być aktywne. Także to z tym, z tym i ciepełko gwarantuję Wam mikroinstalację off-gridową. Jak to zbudować? Już plus minus wiecie. I to by było wszystko na, na ten czas chyba. Jak będę miał inne ciekawe urządzenia, na pewno się z Wami podzielę. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych odsłonach. Cześć!